W Poznań uderzył meteoryt. Na szczęście było to 5000 lat temu, w Polsce rozpoczynała się wtedy dopiero epoka brązu, a w Egipcie pewnie kładziono pierwsze kamienie na budowie piramidy Cheopsa. W tym czasie w ziemską atmosferę z prędkością kilkunastu tysięcy kilometrów na godzinę wpadł wielki kawał metalicznej skały o wadze 1,5 tony. Potem rozpadł się na kilka kawałków, które spadły na obecny Poznań w rejonie Morasko, tworząc 7 albo 8 kraterów. Prawie 5000 lat później, podczas I wojny światowej, żołnierze kopiący rowy strzeleckie natrafili na wielki kawał żelaza, który dość szybko został rozpoznany jako meteoryt. To właśnie też tutaj w 2017 roku wydobyto największy polski meteoryt, nazwany Kruszynka, który miał wagę 271 kg. Rezerwat przyrody Meteoryt Morasko jest jednym z nielicznych znanych miejsc na świecie, gdzie obok siebie występują zarówno meteoryty, jak i kratery uderzeniowe, które powstały na skutek ich upadku. Obecnie te kratery częściowo są wypełnione wodą i wyglądają jak jeziorka w lesie. To miejsce jest wyjątkowe w skali światowej, a większość ludzi, nawet mieszkańców Wielkopolski, o nim nie wie. Dlatego naukowcy z Poznania zabiegają o utworzenie Centrum Nauki Impact Morasko i szukają środków na ten cel. Jeśli chcecie im pomóc, to podajcie dalej ten film, bo im więcej osób się o tym dowie, tym większa szansa, że to centrum powstanie.